Cześć kochani, z tej strony Patryk, witam Was ponownie na moim kanale i słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, kiedy po ponad miesiącu testowania kosmetyków Fenty Skin od Rihanny zrobimy sobie podsumowanie, pokażę Wam, jak testowałem te kosmetyki oraz powiem Wam, co o nich myślę, czy warte są zakupu. Przypomnę, że wydałem za nie ponad 700 zł. Mówię 700, ponieważ dokupiłem, słuchajcie, krem pod oczy. Mam nadzieję, że go dobrze widzicie, oraz roller, którym sobie tu mogliśmy robić masaż. Co o tym wszystkim sądzę, zaraz się dowiecie. Zanim jednak to nastąpi, zapraszam standardowo na mojego Instagrama, nazwa tutaj. Zapraszamy. Jeżeli filmik Wam się spodoba, będzie mi miło, jak zostawicie kciuki w górę. Oraz jak dacie suba i klikniecie dzwoneczek, zawsze będziecie mieć powiadomienia, więc będzie mi bardzo miło. A teraz co? Przejdźmy sobie do podsumowań. W pierwszej części tego filmiku pokażę Wam, jak testowałem te kosmetyki na sobie, jak się zachowywały, takie wstępne moje przemyślenia na temat ich. W jednym momencie zobaczycie też, jak wygląda moja skóra. Ostrzegam, że ten efekt skóry może być lekko drastyczny, bo będą bliskie zbliżenia i nie dość ciekawie. <laughs> Nie mówię, żebym teraz wyglądał dobrze, ale tam naprawdę wyglądam tragicznie, co sami zobaczycie. Ale chciałem, żeby ta recenzja była naprawdę szczera. Testowałem je tak naprawdę ponad miesiąc, bo z tego co widziałem, pierwszy filmik robiłem 13 lutego, a montowałem jeszcze wcześniej ten filmik o pierwszym wrażeniu na temat tych kosmetyków. Także tak naprawdę testowałem je ponad miesiąc, więc recenzja będzie bardzo szczera. Ja nie chcę żadnej ściemy. Ja za te kosmetyki zapłaciłem sam z własnej kieszeni. Nikt mi na te kosmetyki nie dał pieniędzy. Niestety jeszcze mam za mało, że tak powiem, wyświetleń, żeby podjąć jakąkolwiek współpracę, dlatego ta recenzja będzie naprawdę szczera i nie będę, tak jak mówił, owijał w bawełnę. Także zachęcam Was do oglądania. Mówię, w pierwszej części sobie zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Także miłego oglądania. Dzień pierwszy i zaczniemy sobie właściwie od rutyny tej nocnej, bo już jest godzina prawie pierwsza. Zaczynamy od żelu. Ok, teraz krok drugi i krok trzeci. No i etap pielęgnacji nocnej mamy zakończony. Zrobimy sobie, tak jak mówiłem, tak przez 30 dni. Zobaczymy, czy stan mojej skóry się jakoś zmieni dogłębniej.
Cześć, słuchajcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale mam na sobie makijaż dzisiaj. Mam na sobie podkład, korektor, kontur, brwi zrobione, także zobaczymy sobie dzisiaj, jak wtedy się sprawdzi. Bo wtedy chyba najbardziej będzie widać, czy to zmywa nam makijaż, czy nie, jak producent obiecuje. Także zobaczymy sobie. Słuchajcie, jak już widzicie, wyglądam teraz świetnie, ale ja nie żałuję tego produktu, a jest naprawdę mega wydajny. Słuchajcie, mamy zmyte. Znaczy w lustro zmyło całkiem fajne. To jest ten tonik. Tylko pomijajcie okolice oczu, bo szczypie. Ale jak robicie tak tutaj, to jest ok. Słuchajcie, z tego wszystkiego zapomniałem nałożyć kremu, ale to w sumie dobrze, bo stwierdziłem, że wezmę jeszcze prysznic, więc mam mokre włosy, przebrałem koszulkę. Także zobaczymy, jak ten krem się zachowa też na takiej czystej skórze, dość mocno ciepłej, jakby bardziej otwartej, przynajmniej z ciepłą temperaturą. Także weźmiemy sobie trochę, powiem, że wam go, no dość mocno go upływa. Dobra, słuchajcie, produkt nałożony. Widzimy się w kolejnych dniach.
Cześć, słuchajcie, ja już jestem po takiej codziennej, porannej rutynie kosmetykami, które widzieliście wcześniej. Jak widzicie, też mam mokre włosy. Obrałem kąpiel, krem już mam wszystko nałożone. Ale słuchajcie, przyszło mi krem pod oczy oraz to urządzenie do masowania. I sobie od razu przetestujemy. Będziemy już od dzisiaj testować też to codziennie. To się nakłada rano i wieczorem. Zobaczymy, jakie będą z tego efekty. Z tego, co widziałem, Rihanna po prostu sobie to normalnie wyciska przy oczach. Dam sobie taką, nie wiem, taką ilość. Dam też pod drugie oko. I widziałem, że ona kładzie to na dwa sposoby. W jednym klepuje, a w drugim po prostu wmasowuje to tym wałeczkiem, więc w jedno oko sobie wklepię, a drugie zrobimy to tym wałkiem. I tu nie czuję zapachu w ogóle przy tym produkcie. A może dlatego, że to jest produkt pod oczy. Tam sobie zresztą powiekę, widziałem, że ona też to kładzie. Jest on dość gęsty, tak się wydaje. Nawet nie jest taki jakiś rzadki i się klei. Dobra. Weźmiemy sobie tym wałeczkiem, to wymasujemy, jak to ona robiła. Śmiesznie to wygląda. On jest fajny nawet. Taki fajny kształcik ma. Fajnie w rękę się wpasowuje. Dobra, a w ten drugi zrobimy tak, jak ona to robiła. Znaczy, ona robiła też to tak, jak przed chwilą pokazałem, ale zobaczymy, jak tym wałeczkiem będzie. Ten wałeczek tak, nie wiem, nie podoba mi się tym wałkiem. Mam wrażenie, że też całe ubrudziłem, więc doklepię to palcem. Niby, że oczy nie będą wyglądać zmęczenie, nie będą takie napuchnięte. No zobaczymy. Czy czuję coś, że się dzieje na skórze? Nie. Nic nie czuję. Dobra, weźmiemy sobie teraz trochę tym przejdziemy. Ewentualnie trochę może chłodzi, a tak delikatnie. Okej, dobra, produkt mam nałożony, przetestowany. Zobaczymy, jak to będzie dalej się sprawować. Tak jak mówiłem, podsumowanie będzie za miesiąc. Za jakiś czas będę dawać Wam takie krótkie filmiki, jak robię tę rutynę. Już pewne wnioski mam, ale zobaczymy po miesiącu dokładnie, jak to wyjdzie. Także jesteśmy cały czas w kontakcie. Cześć, słuchajcie, jest drugi tydzień od stosowania Fenty Skin i powiem Wam szczerze, że jest dramat. Zniszczyło mi tak skórę, że ja nie wiem, czy chcę stosować to do miesiąca, ale po prostu pozapychało mi pory, mam pełno pryszczy, gdzie ja nie mam problemów z cerą i nigdy nie miałem jakichś takich większych, a teraz po prostu mam dosłownie jedną wielką katastrofę. Przybliżę Wam to teraz z bliska, może będzie wyglądało to dość obrzydliwie, ale chcę, żebyście zobaczyli, co ta super pielęgnacja zrobiła mi ze skórą, bo to jest jakaś po prostu kurwa porażka, sorry, że klnę, ale jestem zły, naprawdę jestem zły, bo zapłaciłem za to 600 zł około, nawet więcej.
Bo ten krem pod oczy też był dość drogi, więc to, co mi się dzieje na czole, to jest jakaś katastrofa. Pokażę Wam to. Wiem, że wygląda może to trochę obrzydliwie, ale chciałem, żebyście zobaczyli, co mi się stało z twarzą. Szkoda, że nie mam filmików, jak wyglądało to przed, ale uwierzcie, że nie wyglądało to tak. Zresztą może na tych poprzednich, co Wam wstawiłem, będzie to widać, ale teraz jest jakaś tragedia. Wydaje mi się, że to jest wina serum oraz kremów, bo ten krem do mycia twarzy jest naprawdę dobry i czuć to, że on jest dobry, ale tamta reszta jest jakaś dziwna i są tego efekty. Także dziękuję bardzo. No cóż, zobaczymy, czy będę testował to dalej. Jak coś, dam Wam znać. Póki co mam bardzo mieszane uczucia. Cześć, słuchajcie, witam Was z mojego pokoju. Sorry, że kamera tak trochę do dołu, więc jestem taki większy niż zawsze. Jestem po oczyszczaniu już twarzy, mam nałożone serum. Teraz sobie nałożę krem właśnie od Fenty Skin, ten kremik na noc. Jedziemy dalej z tym testem. Ja już powiem Wam, że swoją opinię jako taką mam. Zresztą filmik wcześniej widzieliście, jak moja skóra wygląda. Teraz Wam powiem, że no jest trochę lepiej, ale szału nie ma, jak mam być szczery. No ale zostało nam chyba jeszcze tydzień, dwa. Tu gdzieś z boku Wam podam datę, która dzisiaj jest, który to jest dzień. Tak trochę wbiłem się z rytmu, jak mam się przyznać co do nagrywania. Przez to, co ostatnio się zadziało. Ale cały czas używam, żeby nie było. No bo jak to już kupiłem, wydam na to niemałe pieniądze, to chciałbym wykorzystać to wszystko. Ok, krem mamy nałożony. Zostało mi go jeszcze tyle, czyli jak widzicie dość całkiem dużo. Jeszcze użyję tego kremu na noc. Pod oczy raczej na noc, jest na noc, na dzień. No ale go już mamy, to sobie go wykorzystajmy. Przyznam się tylko, że z tego prawie w ogóle nie korzystam, ale skoro to wyjąłem teraz, to sobie już z tego korzystamy. Ja ten krem sobie rozsmarowuję na te palce, powinniśmy niby na te, ale jakoś wolę tak. Teraz zrobię to na wyczucie. Tu mam niby pogląd. I sobie tam wklepujemy.
Okej, to co? Na dziś tyle, będziemy testować dalej. Okej, kochani, także witam Was w drugiej części tego jakby filmiku. I teraz zrobimy sobie podsumowanie po miesiącu, co ja o tych kosmetykach myślę. A więc myślę co? Że są niewarte pieniędzy. I nie będę tego ukrywać. Moim zdaniem 700 zł za te kosmetyki, bo cały zestaw gdzieś tyle kosztuje. Także widzicie, jest to bardzo dużo. I moim zdaniem za taką cenę te kosmetyki wręcz zniszczyły mi moim zdaniem skórę, ponieważ ja nigdy nie miałem problemów ze skórą. Szkoda, że ja Wam wcześniej nie nagrałem, jak ta moja skóra wyglądała, ale może trochę coś widzieliście na tym pierwszym filmiku z pierwszego dnia, a na tych ostatnich, że no ta skóra się pogorszyła. Ja wiem, że to może być ten stan przejściowy, oczyszczania skóry i w ogóle, ale tak naprawdę moja skóra do tej pory nie wygląda jakoś super dobrze. Więc te kosmetyki troszkę zniszczyły mi skórę. Jak później czytałem, w ogóle te kosmetyki posiadają w sobie mikroplastik, przez co one się tak jakby nie wchłaniają, tylko dają taki jakby zewnętrzny efekt nawilżenia, co jest prawdą, ponieważ jak stosujemy ten kosmetyk SPF, to nasza skóra wygląda po prostu, jakbyśmy smarowali się jakimś woskiem i tak samo jeżeli chodzi o ten krem na noc. Ale teraz sobie przejdźmy do podsumowania, co polecam, a co nie, ponieważ są kosmetyki, które polecam, jeżeli kogoś stać, to polecam, ale łącząc to w całość, to nie polecam. Więc przejdę najpierw do tego, czego kompletnie nie polecam. A więc nie polecam tego serum do twarzy. Jak widzicie, wykorzystałem pół, także nie wylałem tego, testowałem jak widać, możecie sobie zobaczyć. I powiem Wam, że moim zdaniem on bardzo zapycha pory, cera się bardzo błyszczy i nie daje żadnego efektu nawilżenia. Miało niby zwężać pory, wyrównywać kolory skóry, a moim zdaniem tego nie robiło. Produkt pachnie pięknie i trzeba przyznać, że design jest śliczny. No ale nie płacę za produkt około 100 zł po to, żeby ładnie wyglądał i ładnie pachniał, bo fakt, fajna jest pielęgnacja, lubię pielęgnację, kiedy mi pachnie i czuć, że faktycznie coś mam na tej buzi, ale moim zdaniem to zlepia skórę i zostawia taki dziwny filtr na skórze, więc moim zdaniem nie jest to warte ceny, a wręcz niszczy skórę. Także mi się to nie sprawdziło. Ja też mówię, że to są moje odczucia, więc jeżeli Wam się te produkty sprawdzają, no to super. Ja mówię, że moim zdaniem ten produkt mi się nie sprawdził. Mam jeszcze pół, więc go wykorzystam, bo nie chcę wydawać tych pieniędzy w błoto i po prostu nie będę go stosował codziennie. Będę stosował sobie troszkę go wolniej. Także to jest ten pierwszy produkt, który moim zdaniem się nie nadaje do mojej przynajmniej cery, ale z tego, co mówili mi odbiorcy po pierwszym filmiku, szkoda, że nie piszecie tego w komentarzach, tylko mi w prywatnych wiadomościach, też byli bardzo zawiedzieni z tych filmików, także coś z filmików, przepraszam, z tych kosmetyków, więc coś jest nie tak, także tego nie polecamy, tak jak mówiłem, przejdziemy sobie dalej. Kolejnym produktem, którego nie polecam, jest ten krem na dzień, na noc, przepraszam.
Ze względu na to, że tak jak mówiłem, on moim zdaniem się nie wchłania, wręcz zapychał tą skórę i po prostu on tak jakby był na skórze, a nie był w środku, a w pielęgnacji chodzi o to, żeby troszkę nam tam w środku się ta skóra poprawiła, żebyśmy też mieli fajny efekt na zewnątrz. A moim zdaniem on po prostu oblepiał skórę, nic się nie działo. Ja Wam pokażę, że no prawie go, nie wiem, czy to będzie widać dobrze, ale dużo go dość wykorzystałem, jeszcze tak połowę myślę, że mam. Jeżeli chodzi o to element do twarzy, to niby powinniśmy tym stosować, żeby nie brudzić tego kremu. Ale ja szczerze z tego w ogóle później nie korzystałem, mnie to wręcz denerwowało, że muszę tym nabierać, później to było brudne, to brudne musiałem wsadzać tu, było więcej roboty, tak to wiecie, bierzecie na palucha, smarujecie i zamykacie pudełko, jest ok. Jedynie co jest fajne w tym produkcie, to mówię, to zapach, kolor, design, no i wymienny wkład, bo to sobie możecie wymienić i później macie pudełeczko i kupić nowe. Choć tak szczerze, i tak to jest plastikowe, więc czy tak naprawdę Rihanna dba bardzo o środowisko tymi produktami, bym się kłócił. No ale tak jak mówiłem, na mnie ten krem nie wywołał większego wrażenia. Mam też inne kremy, do których chętnie wrócę, bo na czas testowania Fenty Skin postanowiłem, że tamtych kremów nie będę zbytnio tak używać często, a teraz po prostu wiem, że tamte będę używał częściej i ten rzadziej. Także to jest to, czego nie polecam. Kolejny produkt, uważam, że to jest produkt średni. Jest to ten krem pod oczy, który zakupiłem później, nie, w pierwszym filmiku go nie pokazałem, i taki roller. Powiem Wam szczerze tak, z tego korzystam bardzo mało, po prostu mi się nie chce. Wiem, że to jest tylko chwila o, patrzcie, fajne smarowanie, że niby fajny gadżecik i w ogóle, ale ja nie jestem jakiś gadżetowym, ale jeżeli ktoś robi masaże, bo wiem, że masaże skóry twarzy mogą dużo zmienić, no to fajna opcja, tylko to troszkę kosztowało z tego co pamiętam. Jeżeli chodzi o krem pod oczy, mam neutralne zdanie, czyli w sensie nie czuję tak naprawdę nic. Ani mi nie szkodzi, ani mi moim zdaniem tej skóry jakoś nie polepsza, jeżeli chodzi o nakładanie korektora później pod oczy, jak współpracuję z kosmetykami. A, wszystkie te kosmetyki jak coś, dodam, że dobrze współpracują, między innymi ten też. Nic mi się nie ważyło na twarzy. Podkład, korektor, jak i puder, bo ja tego używam i w sumie czasami używam trochę tego konturu. Bardzo dobrze wygląda, więc pod tym względem to jest fajne. Ta formuła ma lekko moim zdaniem chłodzący efekt, ale moim zdaniem jedynie co mi się nie podobało, to czułem, że te oczy są takie troszkę lepiące. Być może za dużo używam tego produktu. Mam go bardzo jeszcze dużo, bo jest bardzo wydajny. Ta tubka jest naprawdę mała, się może wydawać, że Boże, taka cena za taki mały kosmetyk, ale jest bardzo wydajny, no bo dajemy tego tylko naprawdę troszkę, więc jeżeli chodzi o to, to wydajność jest spoko, ale tak jak mówię, Moim zdaniem rewelacji jakiejś super nie ma. Jest po prostu ok. Jak kogoś stać, niech kupi, jak kogoś nie stać, niech nie kupuje, ale jeżeli kogoś tak naprawdę też stać, to wydaje mi się, że można kupić lepszy produkt. Więc to jest moje zdanie, takie po prostu. Takie o. <laughs> Ok. Teraz przejdę do produktów, które polecam. Jest tak naprawdę na 5 produktów. Mamy dwa, które są moim zdaniem ok, a jeden jest zajebisty, brzydko mówiąc, ale to nie jest chyba brzydkie słowo. Także drugie miejsce, moim zdaniem, jest to ten SPF i krem. Fakt, że po nim się bardzo błyszczymy, co mi się troszkę nie podoba, bo musicie użyć pudru. Nie wyjdziecie po prostu tak, bo będziecie świecić jak kula dyskotekowa. No to plus. Jest to wymienne opakowanie, choć tak jak mówię, to też jest plastik i też go wywalamy, więc co za różnica, czy wywalimy tyle plastiku, czy tyle. Wiem, że w pierwszym filmiku to chwaliłem chyba, ale tak jak po większych przemyśleniach, to czy tak naprawdę dbamy jakoś bardzo o to środowisko, tak jak mówiłem z tamtym produktem na noc? Uff, kłóciłbym się, no ale dobra, mam sobie to. Tego kremu mam, on jest bardzo wydajny, bo czuję, że mam go bardzo dużo, a korzystam z niego codziennie. Tak jak mówię, on ma SPF 30 w sobie, więc chroni naszą skórę przed słońcem, a warto ją chronić, bo wierzę, że słońce bardzo niszczy naszą cerę. Ja teraz korzystam w ogóle też z 50, dodatkowo sobie mieszam te dwa produkty. Pachnie przepięknie. I moim zdaniem ten produkt, mimo że robi też taką warstwę dziwną, to jednak bardziej się wchłania w tą skórę niż ten produkt na noc, więc ten jest ok, ale są produkty lepsze za te ceny. Ale można go stosować. No i ma ładne opakowanie. <laughs> Ok, a teraz Wam polecę produkt, który moim zdaniem jest najlepszy i wiem, że na pewno chętnie go zakupię jeszcze raz, chyba że znajdę tańszy odpowiednik. Jest to ten krem do mycia twarzy. Słuchajcie, dla mnie to jest po prostu produkt genialny. On jest tak wydajny, słuchajcie, wybierzecie dosłownie takie małe ziarenko grochu na twarz i najlepiej sobie wziąć na wilgotną już dłoń, to ziarenko rozprowadzić na dłoniach i wtedy umyć całą twarz. I on wtedy na twarzy się robi jak taka chmurka, taka pianka, po prostu jest genialny, pachnie genialnie. Jest drogi, bo jest drogi. Ja wiem, że można sobie kupić płyn do mycia twarzy za 10 zł, ale jeżeli ktoś ma pieniążki, żeby sobie kupić produkt za około stówki, to jest warty tego polecenia. Tak jak widzicie, już nawet opakowanie mi się trochę zniszczyło, już nawet trochę jest pognieciony. Ja jeszcze tak myślę, że połowę mam, tak jak sobie patrzę, bo mówię, wydajność jest super, więc z tych 5 produktów numer 1, kciuk, daję okejkę. Ale tak jak mówiłem, chciałem mieć cały set przetestować.
Jestem troszkę zawiedziony, bo jednak tak naprawdę, no wiecie, to jest tylko mycie twarzy. A fajnie by było, gdybyśmy później mieli, o widzicie, super krem pod oczy, super krem na dzień, serum, bo tak naprawdę później to jest ważne, a tak naprawdę jedynie ten krem SPF jest spoko, także ogólna ocena tych wszystkich kosmetyków razem, no to to jest takie 2,5 gwiazdki na 5. No nie jestem jakoś super zachwycony, nie będę tego ukrywać, tak jak widzieliście. Jedyny produkt, który polecam, to jest to, ewentualnie, tak jak mówię, taka neutralna ocena tego kremu pod oczy. I co kochani, to tyle. Moja cera, jak widzicie, troszkę się polepszyła. Ale mam wrażenie, że używając wszystkich tych kosmetyków naraz ją zniszczyła, co widzieliście w tym wcześniejszym filmiku, w tej serii takiej jakby pierwszej. Także moje zdanie jest takie: stać cię, wypróbuj. Nie stać cię, kup kosmetyki, które są lepsze. I wydaje mi się, że tak zakończymy ten filmik. Dajcie mi znać, co myśleliście o tym filmiku. Tak jak mówiłem, chciałem, żeby ta opinia była szczera. Przetestowałem ją, tak jak mówiłem, tą linię kosmetyków ponad miesiąc i no wygląda to tak, jak wygląda. <laughs> Okej. A my co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że ten się Wam podobał. Jak widzicie, mam znowu w ogóle inny kolor włosów, czyli norma. Co nowy filmik, to inny kolor włosów. Trochę też zmieniłem tło. Mam duży pokój, więc mogę trochę urozmaicać. Dzisiaj trochę na tle kwiatków i w tle pełno, bardziej tak pokażę, pełno butów. Mam tam syf, ale to nieważne. Okej, bo widzę, gadam 3 po 3 i się cały czas powtarzam. Ale to cały ja, jeden wielki chaos. Jestem wodnikiem, czyli wiecie, moja głowa to uuu. <laughs> Okej, stop. Pa, pa, buźko i do kolejnego. Pa, pa.